Cześć, witajcie, z tej strony Miłosz. Chciałem was zaprosić do takiego materiału O V A, w którym będę po prostu omawiał wszystkie trzy O V A. I też chciałem na wstępie zareklamować pana Djabloo dwa, który przetłumaczył napisami Diablo O V A i też będzie ze mną w dzisiejszym materiale Michał, który aktualnie zajmuje się przetłumaczeniem na polski z, z aktorami głosowymi.
Witam.
No i ogólnie chcieliśmy razem omówić to O V A, też jednocześnie jego fanpage Wakfu Polska. Dobrze mówię?
Mhm, tak, Wakfu, Wakfu Polska. Da, dubbing.
Będzie opi- w opisie. No i na wstępie to, to O V A to po prostu tak trochę zamieszało, jakby nie patrząc.
No, tak, e, dostaliśmy niby odpowiedzi, ale dostaliśmy też od cholery pytań.
Znaczy dużo pytań, no same, yy, same przychodzące nowe pytania, przykładowo jak Dofusy stały się nagle, nie wiem, jak kula z Dragon Balla, <laughs> które bierze...
No, albo że stało się ich nagle z sześciu dwanaście.
No i jeszcze jakieś pierwotne Dofusy też w ogóle były takie, jakby to chociaż wytłumaczyli jakoś logicznie, skąd się to było.
No. Ja tam wy, wytłumaczę na końcu trzeciego sezonu.
No, tak specjalnie nagle jakieś, nie wiem, kompletnie z dupy smoki, inne jakieś wariacje, bogowie, nie bogowie. W sumie akcje z bogami, no to jest bardzo ciekawe, bo nie przedstawili pozostałych bogów, tylko mamy na razie chyba dwóch, trzech mowa.
Tak, Boga Jopa i wspomnienie o tych bogach Eliatropów.
Jeszcze możemy przytoczyć drzewo tych Sapidian, czy jakoś tak jak jest.
Sadidy.
Sadidy, zabiją mnie ci po prostu. <laughs> To, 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 to drzewo samo w sobie Satidy, no to ono może być tam uważane też za Boga, nie? Bo jakby, jakby nie patrząc, jak wyście się z niego, też wiemy z pierwszego sezonu, jak się wyście z niego energię życiową, no to wszyscy zmieniają się w kłody i tak jak centralnie tracą życie, więc to też to jest taki ala Bóg, no to mamy trzech bogów jak na razie, więc tak.
Mm. No. Tak.
A jeszcze zostało, nie wiem, siedmiu.
No, wiem, że był też wielki Enutrof z tego, z, w, w zmian od Ruela,
No nie tylko.
który, do którego się ten, modlili ci te, ta skąpa rasa Enutrofów.
Mhm. No, jestem sam w sumie ciekaw, nie? No bo sam Bóg tych eliatropów i tak dalej, to jak, na jakiej zasadzie on funkcjonuje, jaką on ma moc i tak dalej.
Mm. Znaczy wiem, że to było tak, że oni byli pierwszymi przedstawicielami rasy, bo trochę się zagrywałem w grę Dofus, gdzie to już bardziej to wyjaśniali.
Czy... Mhm.
Ale tak to za dużo o, nim, o nich też nie wiadomo.
No to pewnie Yugo jest jednym z, z tych bogów, ale w sumie sam fakt, że zyskują zebranie tych wszystkich dofusów, to daje moc Boga praktycznie.
No.
Tego. A Bóg, Jo, Lo, ten Lob, który też tam ma te swoje mo moce i tak dalej, też jest na, bardzo potężną postacią i jednocześnie jestem, aż było mi szkoda, że Misiek nie, nie wykazał się trochę tak długo jak to, jako ten Bóg.
No.
Ale kto wie, co przyniesie coś...
W ogóle, że mógł stracić rękę podczas tego stanu.
No jedynie stracił rękę, no ale on i tak odzyskał, z tego co wiemy z zapowiedzi <laughs> trzeciego sezonu.
Z zapowiedzi.
To jest po prostu jakaś masakra. W sumie jestem ciekawy, na jakiej, jak na jakiej zasadzie będzie funkcjonować, ale i tak już mamy tyle spoilerów trochę z tego, że po prostu będzie walka o te, Dofusy dalej, nie? Czyli dalej motyw kult Dragon Balla.
Tak. Mhm.
<laughs> Ale dobra, przechodząc już do <laughs> właściwej mowy, czyli do O V A, no to pierwsze O V A to było po prostu taka trochę miazga, bo postanowili połączyć wszystkie możliwe specjale, niespecjale, które wyszły, czyli na przykład z Gultadem, no to i tak było w serialu, że już był, ale tak bardziej też jego temat poruszono, skąd on w ogóle był, czym, czym właściwie był Gultad i skąd jego miał moc.
Mm.
Też dowiedzieliśmy się trochę o Miśku, tam jak, jak wyglądało jego życie po tych wydarzeniach, flashbacki, jak próbował się oświadczyć i jaką pipą był, że <laughs> nawet się nie potrafił oświadczyć.
O, takie flashbacki. Mm.
I z, z tą jeszcze dziećmi i tak dalej, ale
Roz, rozwinę, rozwinęli wątek miłosny Yugo.
tak w końcu, po dwóch sezonach.
No, Yugo ogólnie na całe e, Wakfu wydoroślał i w tym owie widać to najbardziej, że zrobili z niego takiego wielopłaszczyznowego bohatera.
No, wielo... no w sumie on zawsze był taki wielopła...
No, znaczy na początku to był ten taki dzieciaczek, że o, ten ma moce i chodźmy uratować świat.
Zawsze... No ale pod koniec, pod koniec jak już ten, jego praktycznie poznał swojego brata, dowiedział się o swoim pochodzeniu i nagle nastał...
No, to bardziej się rozwinął.
I nastała taka sytuacja, że za chwilę miał po prostu dojść do zniszczenia królestwa koleżanki, no to się zebrał.
Mm.
W sumie miłości swojej, bo tak jakby nie patrząc, on zawsze tam robił te oczka <laughs> do niej, a ona miała go w dupie.
Tak.
<laughs>
<laughs>
W trzecim, dopiero w O V A tak jakoś było widać, że o, Yugo tam wparował na tę salę ślubną i wszystkich wypieprzył.
Tak.
<laughs> To było piękne.
Jednak sądzę, że jednak długo będą go jeszcze friendzonować, żeby fa fani e, mieli pokarm na oglądanie.
<laughs> Tak, żeby fani oglądali. Żeby fani oglądali. <laughs> Zrobią pięć sezonów i piąty sezonie dopiero. <laughs>
Tak.
I jeszcze żeby było chamsko, to pewnie na sam koniec kogoś uśmiercą, żeby on miał tak, kurde.
No w ogóle się w pierwszym sezonie uśmiercili Miśka, ale nie na długo.
No w sumie, ale to było wyjaśnione w sumie. Teraz to jest, miało sens, czemu on wrócił.
Tak.
Znaczy to było tak pewnie uśmiechnięcie do graczy na początku, ale potem yy, weszła pewnie głębsza fabuła, przemyśleli to, jak to wyjaśnić, że on powrócił i tak dalej, no to i ma to teraz sens, szczególnie po tych owach, że dowiedzieliśmy się, że on jest Bogiem w ogóle.
Mhm.
I te spoilery, jakie tu się sypią, to po prostu <laughs> to mnie zabiją potem.
Tak. No.
Leci jakiś tutaj fanboy Wakfu. Jak ty możesz? Napiszę pewnie alert spoiler w, w tych.
Spoiler, no, trzeba napisać spoiler alert.
Spoiler alert od samego początku. <laughs> Pierw zapoznajcie się z napisanymi, a później ewentualnie z twoją wersją, jak już wyjdzie.
Tak.
Hmm.
Ale spoilery, ale w ogóle sam motyw też tej organizacji półbogów, która zajmuje...
Tak. No pewnie, na pewno powróci w Owie, bo widać, że wrócił tam Armand.
To już jest pewne, że oni będą, będą przeciwnikami, tylko nie wiadomo na jakiej zasadzie to będzie, że Bractwo Tofu będzie musiało z nimi walczyć i tak dalej.
No.
Raczej mi się wydaje, że będą po prostu walka o dofusy, coś na takiej zasadzie zbieranie smoczych kul.
No tak.
Chociaż i tak danie, w sumie Yugo wymyślił, jak tak teraz przemyślałem to na logikę, no to w sumie Yugo głupio wymyślił. A, zamiast rozdzielić te dofusy, żeby jakoś w miarę były rozsiane po świecie, to a, da, zamiast były pierw w Sapidzie, to teraz dam bogowi, nie?
To rutajmy.
Ale może Bóg, bogowi mogło się coś stać. No to z samych zapowiedzi tego, co widzieliśmy, to może najprawdopodobniej Gul'dan będzie z kimś walczył w, w trzecim sezonie i chyba przegra, skoro Bractwo Tofu tam do niego się wybierze.
Hmm.
Więc to jest...
Te, tego fragmentu akurat nie widziałem, się przyznam, ale ten... E...
No wiesz, był motyw, że byli w tym jego, tym, w tym jego po prostu cmentarzu, nie? Na tym jego po prostu tam, gdzie on mieszkał, no to można było się domyślić, nie?
Aha.
Tam zwróciłem uwagę właśnie, ktoś mi też zwrócił w komentarzach uwagę, że właśnie tam się tłukli z tym kolesiem z płonącą czaszką, który rycerzem jakiś tam, który pewnie też będzie miał zajebistą historię i tak wygląda śmiesznie, ale będzie miał tak zajebistą pewnie historię, że o jest.
A, tam. No pewnie, pewnie będzie raczej ten, taką postacią jak Misiek. Ni, niby ten, niby mocnym, ale będzie jednak taki, e, no też.
Głupek.
Już widać, jak się tam tłukli, to...
Dokładnie. No, jak się tłukli, Jezu, jak się naparzali, tym, to, jak zmienił tę łapę, trochę powiększył, no to same zapowiedzi to były wielkie.
Mm.
No ale w tych owach, no to naprawdę dużo też było kontentu, bo fajnie było, że połączyli Dofusa z Wakfu seriale.
No.
I tak w miarę próbuję to ścisnąć.
Występ, występy kotów w drugim odcinku skradły praktycznie cały odcinek.
No, no koty były zarąbiste.
I...
I sam, że jestem fanem kotów swoją drogą, mi nad nią tu chwilę to miauczał kot. <laughs> Mam nadzieję, że to nie będzie głośno słychać.
Mhm.
Yy, to po prostu koty zgradły cały odcinek, no bo są świetne, po prostu.
No. I historia i same te sceny walki są, dlatego no, y, tworząc ten dubbing y, starałem się też bardzo do, y, dobrze dobierać aktorów w kwestii drugiego odcinka.
W sumie jestem ciekaw, jak właśnie też rozwiążą to z tym wymiarem kotów, bo też nie wyjaśnili do końca, co to jest za wymiar, skąd, chyba że w Dofusie gdzieś było.
Znaczy w Dofusie jest y, wymiar flipów, gdzie wszystko jest po prostu takie kocie.
Mhm.
I ten, no po, po prostu dzieje, dzieją się tam, są, są to takie, no to jest taka powiedzmy e, Świat w wersji kota, że tam problemy to są jakieś tam kłaczki czy kurze i no, ale po, no, po prostu taki no, odrębny wszechświat, w którym gra, gracze wiedzą, a ktoś, kto się chce dowiedzieć, jest w internecie wszystko. Czarno na białym.
A, rozumiem. Znaczy nie, ja byłem zawsze ciekawy, ale jakoś tak głęboko się nie zagłębiłem akurat w temat tego wymiaru, bo myślałem, że nie, może w trzecim sezonie coś takiego bardziej do tego też napomkną, bo i tak Wakfu, jeżeli patrzymy pod y, budowę świata, to jest bardzo złożone, ale no to, to przykład M M O, no to tak samo jak Warcrafta uniwersum też jest bardzo złożone.
Mm. Tak. Mm.
I postacie też tam jakby zrobili na przykładowo serialowo, to jest jakby Król Licz wyszedł i to wszyscy chyba orgazmu dostali momentalnie. To było tak, to, to jest zarąbista postać. To, tak samo jak Nox w pierwszym sezonie, no to jest po prostu dla mnie jedna z najlepszych, najlepiej wykreowanych po prostu czarnych charakterów, który nie, który nie do końca był czarny, tylko po prostu można go przytoczyć do szarego, no bo mimo wszystko olał tę rodzinę, tam robił te jakieś chore eksperymenty z tym Jakubem.
Tak. Dla mnie też. No ale wszystko chciał cofnąć czas, żeby zapomnieli.
Ale na sam koniec postanowił cofnąć czas i pokazać taki środkowy palec swojemu Bogu, <laughs> że może pokonać czas, ale niestety nie wyszło.
No.
I sam z tego powodu też rozpaczał, co było widać, jak się rozpłakał i tak dalej i spieprzył.
Tak.
I się rozsypał później w kubkę kurzu, z czego bardzo bolewałem. Bo mimo wszystko tak liczyłem, że on jeszcze się pojawi jako taki, nie wiem, na przykład, że pomoże na przykład Yugo, że będzie chciał jakoś, nie wiem, taki typowy, typowy ten, po prostu zły, który się w jakiś stopniu nawraca, że chce poprawić swoje takie złe czyny, które popełnił w przeszłości.
Też. Mm.
To było też by dobre, ale niestety.
No, no, ubolewałem nad tym, że go tak po prostu, no, zniknął po prostu, bo ni nikt tak naprawdę nie rozumiał jego intencji.
No w sumie jego intencje były chore, nie? Ale jeżeli patrząc na to, co on chciał osiągnąć, no to było piękne, nie?
No tak. Tylko no, nikt nie wiedział, co tak naprawdę chciał osiągnąć.
No.
Zawsze wszyscy tam mówili, że tylko chciał osiągnąć władzę nad światem. To było nawet w Owie, jak gadali z hrabią, że, że Nox chciał zniszczyć świat czy coś. Ale no, sam hrabia chyba bardziej się Noxem interesował, bo mówił, że Nox chciał cofnąć czas.
Że on, on chyba był jego fanboyem, jeżeli patrząc na to wszystko, co on tam... On całą jego maszynerię wszystko zapieprzył <laughs> i zamroził.
Tak.
To on i wykorzystał jego technologię, żeby w sumie ją dopracował jeszcze bardziej.
I używał.
Jak na przykład widzieliśmy te latające stworki, które po, chyba potrafiły zatrzymywać czas i chyba były...
Tak. Tak, te sówki i jeszcze sam, sam wielki zegar y, chciał go użyć do przenoszenia królestwa nad y, przestrzenią, żeby uniknąć zalania.
Tak, ale z tym zalaniem to swoją, swoją drogą właśnie ta organizacja mnie bardzo tak w sumie zastanowiłem się, nie? No de facto i tak y, dzieje się w tym momencie apokalipsa jakaś, która niszczy świat i ta cała walka, która się odbyła w tym trzeciej części O V A, czyli no tej trzeciej, no, tej części to praktycznie, w sumie mogli to na film złożyć, nie w kinie puszczać.
Tak.
<laughs> Jakby nie patrząc. No to...
Znaczy film, filmie, film był opowiadający właśnie chyba o do, mocy Dofusów, o ile pamiętam. Też o trochę o dzieciństwie Jorisa i, Ke, i Keruba.
I ogólnie o tym, dlaczego pierwszy Bóg Job zszedł na ziemię i postanowił być śmiertelnikiem.
Yy, no to wiem, też widziałem na trailer na YouTubie. Muszę się w końcu z tym zapoznać.
Mm.
<laughs> I znowu będzie.
No, tr- trudno znaleźć to gdzieś, trzeba by było poszukać, naprawdę.
Znaczy, no, no, no bo oni tam ściągają wszystko.
Tak.
Chyba że masz, nie ciągniesz kasy z reklam i chyba jeszcze mówisz, że własność tam intelektualna tych. To chyba wtedy nie ściągają.
No, mówię, że własność.
Bo tak widziałem, że przynajmniej po Diablo jeszcze nie ściągnęli, może mam dlatego, że jest mało jeszcze tych miał wyświetleń pod ty i nie miał tego zasięgu, ale mimo wszystko y, uważam, że jak i tak nie tłumaczę Polska, nie wiem, jakieś studio, telewizja lub cokolwiek tego, no to wielka szkoda, żeby się to zmarnowało.
No pewnie.
Więc fajnie, że takie inicjatywy jeszcze wychodzą dla, tych, dla takiego niedocenianego serialu w Polsce. Że animce z Japonii mają większą, więcej fanów niż na przykład Code Lyoko czy Wakfu właśnie.
Hm. No, Code Lyoko jest bardziej takie sentymentalne, Wakfu nie jest nie bardziej niedoceniane, co bardziej zapomniane.
No też trochę zapomniane, ale mimo wszystko yy, chyba inny fanpage yy, Wakfu to też funkcjonował jeszcze ho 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 i dopiero chyba rok temu o, ostatni ci administratorzy się poddali.
Mhm.
Ale tak to też długo funkcjonowali i liczyli na jakieś takie, nie wiem, przywrócenie tego.
Tak.
Trochę głupio zrobili z tym, że tak długo się wstrzymywali z tym trzecim sezonem. Nie wiem, obmyślali fabułę czy co, oni też...
Znaczy wiem, że produkowali film na, na pokrótce i jeszcze robili ten. Jeszcze potem robili drugą grę Wakfu, też, też M M O, która była kontynuacją Owy fabularną.
Mhm.
Jednak no, szczerze większego ich bardziej motyw, ich motywy się nie zagłębiałem, o. Trudno się dogadać z Francuzami po angielsku.
Znaczy, no wiadomo, nie, znaczy telewi... Znaczy mogli się bardziej skupić, żeby tworzyć takie spójne uniwersum też właśnie, żeby nie wiem, ale książkowe, coś takiego jak to Blizzard bardzo fajnie zrobił, że z gry tak naprawdę strategicznej zrobili wielkie uniwersum, w którym jara się, jarają się wszyscy i Wakfu miało i ma w sumie jeszcze do tej pory możliwości takie, tylko że teraz na tym etapie, kiedy już fani się tak trochę rozeszli, trochę pod, podorastali, bo tak to wszyscy i tak mimo wszystko tak liczyli, że to się będzie rozwijało, tak dalej.
Mm.
Sam przecież jak obejrzałem, obejrzałem drugi sezon, to Jezus Maria, ja chcę więcej.
Tak, dokładnie.
I najlepsze czarne charaktery, które y, nie są płytkie, tylko są głębokie i ich intencje i tak dalej wcale nie są takie puste i głupie jak na przykład, nie wiem, niektóre postaci z Warcrafta nawet.
Mhm.
Więc to jest zawsze było piękne w Wakfu, że jeżeli było zagłębić się głębiej na przykład w, w złych przeciwników, na przykład na samych OVA, jak zagłębiło się, no to mieliśmy hrabiego, który zależało mu na królestwie, jednocześnie się zakochał w księżniczce, która miała zły profity z niej, bo by drzewa mu <laughs> hodowała.
No.
Też widać było, że był jednak zakochany w niej. Też w sumie w końcu pokazali, że Amalia nie jest jakąś pipą, tylko też potrafi rozwalić kogoś w równy mach.
Tak. Hmm.
Jak Yugo się męczył z nim jak cholera, no to ona go tylko tak na stryknięcie.
Mm. To znaczy też się sam, sam przed, przed nią blokował, wiesz.
Czy ja wiem, czy blokował... W sumie nie użył swojej ostatecznej umiejętności, czyli na przykład tarczy, miecza i tak dalej.
Czy zatrzymania czasu na niej.
Albo przy, swoje jakieś tej przyspieszeń używania. Ale też ciężko wyjaśnić jego tego.
No.
Też może nam też przytoczyć, że może nie chciał się też bardzo, nie wiem, zaryzykować, żeby jej się coś nie stało, nie? No bo użyłby więcej mocy, mocy i coś by się stało.
No właśnie. Mm.
Raz użył chyba więcej, tylko żeby zatrzymać ten atak lodowy, który sunął na nią. I co było takie urocze, jednocześnie takie... A i tak jesteś w friendzonie.
Tak.
To jest straszne. Postać, która jest najdłużej chyba w friendzonie.
Hmm.
Coś mi się myślałem, że będzie dłużej w friendzonie w sumie.
Mm. Ja w sumie nie, nie wróżyłem mu tego. Taki... Znaczy, że w ogóle się zejdą.
Ja to nie wróżyłem w ogóle, że oni się też zejdą i tak nie, na początku się nie zapowiadała, a potem Jezus Maria.
Tak.
Jeszcze z tym łukiem, ta cała akcja, co była w pierwszym sezonie, Jezu.
Mm.
To było dobre. W sumie jeszcze ciebie muszę zaprosić na pogadankę o kodzie Lyoko. Stara wersja kontra nowa.
<laughs>
To będzie też dobre, ale się będziemy wtedy w ogóle już potem cisnąć.
No to będzie się wylewała taka sól, że widzowie będą musieli otrzepywać głośniki.
Tak. Zastanowię się, czy odblokujemy możliwość wulgaryzmów, żeby było nam łatwiej określić, jakie to było słabe.
<laughs>
I jak, jak dobry potencjał, czyli drugiego serialu, który zniszczyli.
Zniszczyli.
W sumie jeszcze można byłoby to, tylko że musieli zrobić remaster kompletny, żeby to jakoś naprawić, no bo to nie widzę tego w tym momencie kompletnie, żeby naprawić na przykład Code Lyoko.
Tak.
Ale mniejsza, wracamy do Ova Wakfu, bo to, to będzie najwyżej drugi materiał.
Tak, dokładnie. <laughs> No, temat rzeka.
O ile się uda. Temat rzeka, no bo można się ten, najbardziej tak jestem ciekaw y, Lady Echo, czyli ten pół smok, pół człowieka chyba, bo inaczej to...
Mm. Tak, znaczy, no wiadomo jedna, tyle, że należy do bractwa i jest przede wszystkim też y, jak ca, całe, całe bractwo rodzeństwa, o ile dobrze pamiętam. Eee, też jest jakaś potężna. No i też jej intencje, intencje nie są do końca znane.
Znaczy jest w ogóle samej organizacji intencje nie są do końca znane, bo niby organizacja jest do obrony świata i tak dalej, ale jakoś miała w dupie Noxa i tak, a niech se Nox chodzi, tam Boga jednego chciał zabić, drugiemu pokazać środkowy palec.
Tak.
To nie jest ważne. W sumie pewnie się wyjaśni, o co chodzi z tą organizacją. Jestem też bardzo ciekaw y, motywów Adamaja, co on będzie wyprawiał i tak dalej z tą organizacją, bo się, jak już napomknąłem w jednym materiale, jak się wykoksił, jak, jakie sterydy musiał ciągnąć tam, że to jest po prostu jakaś masakra.
No. Dokładnie. Tak.
Te sterydy, jakie on tam musiał jeść, to nie, nie wiem co, żeby tak wyrosnąć. To Yugo <laughs> chyba będzie... Ej, bracie.
Znaczy smoki, smoki są zmiennokształtne, a sam Eliatrop, no, Yugo miał prze, przerąbane, Adamaj taki wielki, a Yugo zawsze się tak ten, smucił, smucił, że mu tak, ma takie spowol, spowolnione.
Mały. Przecież on mówił nawet, że jemu jest smutno, bo on by zarywał Damali, ale nie może, bo jest taki mały i jak ona mogłaby być z kimś takim jak on. W sumie jestem ciekaw, czy też wrócą do motywu z tego jego całym tym królestwem, które on ma, tymi ludźmi uwięz- uwięzionymi w tym Eliakubie i tak dalej, bo to też jest piękne.
Tak. Znaczy pewnie nie, nie zamknęliby tego sobie od tak i na pewno by ktoś zwrócił im na to uwagę. A
Znaczy, mnie smuci, że Yugo to olał trochę, no tak było, on sobie tam piekł z tym swoim tatą i tak dalej, piekli sobie, że tam firma dalej funkcjonowała, super, a, a moi ludzie dalej są uwięzieni, tak czekają, ho, kiedy...
tak. Znaczy nie, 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 że uwięzienie, tylko ten. Sami mówili, że czekają, aż Yugo dorośnie i ten, aż będzie w końcu mógł być królem.
No w sumie już teraz mógłby być królem, patrząc na to, nie? Na takie wydarzenia, które...
Znaczy sami mówią, że przyjdą, kiedy on będzie gotów.
No, hmm, no to w sumie jest ciekawe, jeżeli...
I cały czas go obserwują, więc no.
<laughs> O Jezu, to, to jest teraz takie straszne. Cały czas go obserwują, o Jezu.
No to...
Teraz takie funny hentai, o Jezu. <laughs> Jezu, jakie to chore myśli w tym momencie.
W, w, w ogóle, w ogóle jak Yugo prze, przechodzi tryb dojrzewania, że oni go obserwują.
Tak. No tak, no, no patrząc na logikę, nie, to jest straszne.
Tak.
To, to już chyba niewiele postaci miałoby gorzej, nie? Całe, całe twoje królestwo cię obserwuje. Calutkie, jeszcze jakiś stary smok, który pewnie niedługo po powrocie zejdzie.
Tak.
Jeszcze jestem przecież yy, Kilby, który jest uwięziony, to też jest ciekawe, czy kiedyś jeszcze powróci.
No, to jest ciekawy motyw, bo Kilby kolej, kolejna taka postać, taki nielubiany, ale swoją, swoją drogą też nie, nie miał lepszych, lepszej rzeczy do roboty w tym przypadku.
W sumie
I choć jego motywy są, no, jego motywy są bardziej samolubne, choć nie można powiedzieć, że są do końca złe.
nudziło mu się.
Inaczej, kolejny wyznający zasadę celu święta, uświęca środki.
No, no z Noxem by się przybiliby sobie piątkę.
Tak.
<laughs> Jemu się nudziło, a Nox chciał cofnąć w czasie. Będziemy kumplami.
Tak.
Dokładnie. Więc jestem bardzo ciekaw, co przyniesie nam trzeci sezon i jakich przeciwników zobaczymy, jak rozwiną się nasze postacie ulubione.
Mm.
Szczególnie jestem ciekaw y, motywu właśnie dzieci Miśka, jak to wszystko będzie funkcjonować. Też trzeba napomknąć, że Ewa jest w ciąży, więc Misiek dalej ciśnie rodzinę.
Tak. Tro, trojaczki.
Trójka dzieci.
Tak, trójka dzieci. No, że już miał bliźniaki, to teraz kolejne dziecko i pewnie kolejne dziecko będzie półbogiem lub bogiem lub cholera wie czym.
No.
Bo ciężko na, teraz ciężko powiedzieć, czy dziecko nie stało, jego dzieci obydwoje nie są w tym momencie półbogami.
No, znaczy wiadomo, że Ellie pot potrafiła się z nim kontaktować, tak astralnie można to nazwać, więc nie, mo nie można, nie można wykluczać, że jakąś część mocy posiadają.
No, ale jeszcze jest drugie dziecko, nie? No w sumie to jest ciekawe, czy w ogóle po tym, że właśnie, że ojciec jest Bogiem, odziedziczają jakieś możliwości, przynajmniej dłuższe starzenie się trochę. W sumie Gultat pokazał, że on się tam długo starzeje, chociaż on tam ma niby te moce.
Hmm. No, właśnie ciekawe, czy to takie moce, które się po prostu przekazuje, czy dziedziczy niby.
No, w sumie to też jest ciekawe. Znaczy, niby przekazane te moce, wróciły moce do Miśka, kiedy on tam ch- chyba miał mega wkurw, kiedy jego dzieci mogły zginąć i potem wróciły do niego tam piorunem.
Tak. Mhm.
Więc to jest też bardzo ciekawy motyw. Kurde, tyle jest motywów, tyle jest takich pytań na mało odpowiedzi. Szczególnie...
Właśnie mówię. Można zatytułować cały, całą owę. Dużo odpowiedzi. Nie.
Mało odpowiedzi, dużo pytań.
Tak, dokładnie.
To jest, to jest jakaś po prostu masakra z tym.
Takie no, na... Współczuję wszystkim, którzy oglądali to w dniach premiery i ostatni odcinek obejrzeli, zastanawiając się:
Co oni mówili? <laughs>
nie, co, co się stało, dlaczego tak mało wytłumaczyliście i musieli czekać z cztery lata na wyjście owy i dostać jeszcze więcej pytań.
Tak, no w sumie wyjście o, to, to było po prostu masakra z tym też, że tak długo się z tym ociągali, no bo fani byli, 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 czekali, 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 było dużo też tematów na forach i tak dalej.
Mm.
I tak naprawdę w tym momencie zostało niewiele fanów Wakfu, którzy funkcjonują. Sam fakt, że mój wy- filmik wyświetliło pięćset osób tam, w którym mówię o trzecim, o, raczej, że będzie trzeci sezon, no to jest już sukces, że pięćset osób w ogóle zerknęło na taki materiał o Wakfu.
Znaczy, pa znaczy patrzę, jest w tym Wakfu w tej grze, jest oficjalna po polska gildia Bractwo Stali, Brotherhood of Steel, gdzie no jest z pięćdziesiąt osób i wszyscy oglądali wcześniej Wakfu.
Mhm.
Skontaktowałem się, z, się też z nimi, po, obgadałem pewne sprawy, w sensie co by chcieli ujrzeć w takim, w polskiej wersji.
Mhm.
I ten. I te, też, też przede wszystkim będą oglądać. Pozdra pozdrawiam wszystkich z Bractwa Stali Wakfu.
Tak, pozdrawiamy z Bractwo Stali. Mam nadzieję, że są najsilniejszą gildią.
Proszę? Bo miałem, miałem ścinę na Skype'ie teraz.
Yy, mam nadzieję, że będą najsilniejszą gildią. Przynajmniej jakiś polski akcent tam <laughs> jest.
No jest.
No, to, to dobrze, przynajmniej jakiś M M O <laughs> jest polski akcent, bo Blizzard i tak olewa polskich graczy w WoWa.
Przynajmniej, przynajmniej Polska ma ogólnie w innych grach Blizzarda te polskie adaptacje, Overwatch czy Hearthstone.
No, no bo zauważyli, że to jest spory rynek zbytu, nie? Tylko że do WoWa się tak już nie chcą pchać. Czyli przynajmniej...
No, WoWa przetłumaczyć. Jak ktoś powiedział, że żeby wszystko co z WoWa w WoWie jest spisać, to by było dwanaście, e, dwanaście, równowartość dwunastu, dwunastu, no kurde, jak to się miało.
Książek?
dwunastu książek Tolkiena o Władcach Pierścieni. Wszystkich.
No, tylko że to byłoby głupiego tego zadania przynieść, podaj, pozabijaj i tak dalej.
Tak. A no, ale są jeszcze dialogi i inne.
No i plus dialogi jeszcze z postaciami, ale no sam opis y, tych questów to by była połowa tych książek, jak nie trzy czwarte.
Tak. Dokładnie. No, sa, spis, sam spisałem te.
No nic.
Musiałem spisać yy, i tłumaczyć dialogi czterdziestu pięciu minut po, razy trzy i no dziewięć dni tłumaczenia.
Razy trzy. No, no to jest ma masakra, no ale dziewięć dni tłumaczenia to i tak nie jest źle.
No tak.
No, ale to plus do tego, że nie jesteś zawodowcem, plus, że to jest i tak fanowska produkcja.
Mm. Jak jeszcze, bo no, bo y, tłumaczeniem zajmuje się inna osoba, a pisaniem dialogów inna, bo jeszcze ktoś to musi dostosować do czasu.
Dokładnie, jeszcze przy-, sprawdzić, poprawić błędy i inne takie, więc yy, no, bardzo niecierpliwością też czekam na właśnie twój premierę pierwszego epizodu <laughs> i później na następne.
I ten. Mm.
<laughs> Może tak, w, nie wiem, w rok się z-, uda trzy zekranizować.
<laughs> No ten.
Chyba że na sa-, chyba, że na sam koniec polska telewizja znowu się za, Teleton Plus zainteresuje, raczej no Polska, no, że polska stacja się zainteresuje wydaniem Wakfu, OVA i te takie wtedy będziesz miał.
Jakoś nie. Mm.
Kurde.
Dzwonienie, <laughs> dzwonienie tam, no, dzwoniłem tam, nawet nie wiedzą o tym, że trzeci sezon wychodzi.
Nie wiedzą nawet?
Nie wiedzą.
Jezu, jaki to jest idiotyzm. Ja rozumiem, że oni tam mieli, że to już jest zupełnie inny, inaczej niż Zip Zap, ale chyba powinni wiedzieć, na czym mieli oglądalność, nie?
Znaczy, no, z, no i jeszcze puszczają ciągle sta, stare odcinki Ko- Code Lyoko.
No bo Code Lyoko też się oglądało, no to jak puścili, jakbym oby, mia, jak oglądałem chyba jeden odcinek starego, to ja myślałem, że się potnę, a jak oglądałem stare, tfu, nowego, i to myślałem, że się potnę, a jak oglądam stare, no to Jezus Maria, to jest po prostu jakaś bajka, tak samo jak w Wakfu.
No. Ja tak wcho- wchodzę tam, co to jest?
Włączam.
Code Lyoko. To nie jest Code Lyoko. To jest remaster.
No,
Chrzanisz. Mała cenzura.
no to, <laughs> no to jest po prostu masakra jakaś z tym kodem wieku. Mam nadzieję, że po prostu Wakfu nie zostanie spierdzielone pod tym względem, że dobrze przemyśleli to, przynajmniej mieli cztery lata. Mam nadzieję, że fani przynajmniej przypomną sobie, o, by było takie coś jak Wakfu.
No.
I krótko podsumowując, jak ci się podobało to O V A, bo już y, dobijamy do trzydziestu minut, wątpię, żeby ktoś dotrzymał do tego etapu. Jeżeli ktoś dotrzymał, to, nie, to życzę, żeby mi dał lajka i dał lajka tobie na fanpage'u.
Czasu. Też życzę lajka. Dziękuję.
<laughs>
E, pods- podsumowując, odcinki owy da, dały nam przede wszystkim przedsmak tego, co się będzie działo w trzecim sezonie. Za, zadało parę odpowiednich pytań i przede wszystkim nakreśli, nakreśliło nam, do czego do, dążą twórcy. Oczywiście w bardzo okropnym przedziale czasowym. Takie, można to podsumować jako Duke Nukem Forever.
No w sumie
Było zarąbiste, ale nie na swoje czasy. Na pewno będziemy czekać, ale nie wiadomo, czy fani będą czekać. Wiem, że we Francji ciągle to ma dużą popularność, a w Polsce nie wiem. Życzymy, żebyście rozsyłali to, mówili ludziom, że jest jeszcze jakaś fajna kreskówka, a nie tylko na Cartoon Network.
raczej już jakby w ogóle nie ma fajnych kreskówek, zacznijmy od tego, że to jest w sumie etap na...
Nie no, pora na przygodę.
No to jest je, jednym z niewielu przykładów, że kreskówki jeszcze jakieś powstają dobre, ale jest i tak mało, że to jest masakra. Jak przytoczyć, nie wiem, czasy, których przedział moich tych, no to były parę dobrych anime puszczone w polskiej telewizji, parę świetnych seriali było puszczone.
Tak.
W tym samym czasie jeszcze Wakfu mi się udało zahaczyć, że wciągnął, wciągnęło mnie. Zdaję sobie sprawę, że było też dużo takich rzeczy, które po prostu popra-, no, że po prostu były dziecinne i że na przykład drugi sezon miał parę kopii z pierwszego sezonu, ale i tak się to przyjemnie oglądało.
Mhm. Tak. Więc życzymy mi miłego dnia. Ja zapraszam na e, mój fanpage. I życzę również obejrzeć fa fanpage pana Miłosza.
Tak, i tak mi nikt nie wchodzi na fanpage, nie lajkuje Facebooka, więc i tak go lewam, ale jak ktoś to zalajkuje, będę bardzo wdzięczny. I zapraszamy do następnych materiałów i zapraszam do Michała yy, fanpage'u też. I bardzo serdecznie go polecam.
Dziękuję.
Więc cześć, do następnego materiału.
Miłego dnia.